Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam do wysłuchania najświeższych informacji związanych z działalnością Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Zaczynam od wydarzenia, które będzie miało miejsce w Galerii Skalnej Strzelińskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Brzegowej dziesięć A w piątek piątego grudnia o godzinie osiemnastej. Zapraszam Państwa na wyjątkowe spotkanie połączone z promocją książki pod tytułem Ulice dawnego Strzelina. Bardzo rzetelnie opracowana książka przez znanego strzelińskiego historyka pana Piotra Rozenka. Proszę zwrócić uwagę, książka rzeczywiście dosyć, dosyć spora, ponad dwieście stron ciekawostek związanych właśnie z ulicami naszego miasta. Promocja tej książki, jeszcze raz przypomnę, piątek, piątego grudnia, godzina osiemnasta, Galeria Skalna Strzelińskiego Ośrodka Kultury. Oczywiście wstęp na promocję połączoną ze spotkaniem autorskim z panem Piotrem Rozenkiem jest wolny. A przy okazji dodam, że e, oczywiście jak to przy tego typu promocjach bywa, będzie szansa na zakup tej książki e, i zdobycie autografu od autora. Także serdecznie Państwa zapraszam. Nie tylko miłośników historii Strzelina, ale wszystkich mieszkańców Strzelina, bo myślę, że na półce każdego strzelinianina taka książka powinna się znaleźć. A czternastego grudnia w niedzielę w godzinach od dwunastej do osiemnastej na Strzelińskim Rynku odbędzie się drugi jarmark bożonarodzeniowy. Pierwszy cieszył się dużym powodzeniem, drugi myślę, że również, bo muszę Państwu powiedzieć, że na tę chwilę mamy już zgłoszonych ponad sześćdziesięciu wystawców z terenu powiatu strzelińskiego, ale nie tylko, bo również i z całego Dolnego Śląska. Asortyment bardzo bogaty, oczywiście nawiązujący do tradycji świątecznych. Nie zabraknie tradycyjnego karpia, nie zabraknie choinek, różnego rodzaju ozdób, słodyczy, takich przedmiotów, które można, mogą śmiało posłużyć jako prezenty. Także serdecznie Państwa zapraszam. Nie zabraknie też atrakcji dodatkowych. W tym roku tą atrakcją numer jeden będzie niewątpliwie Szklany Świat Bombek z Krośnic. To jest firma, która produkuje bombki, które trafiają na cały świat i tutaj na Strzelińskim Rynku będzie niebywała okazja do tego, aby zobaczyć, jak te bombki powstają. Tutaj pracownicy Szklanego Świata Bombek z Krośnic pokażą nam, jak te bombki się po prostu dmucha. Pokaz dmuchania tych bombek odbędzie się kilkakrotnie na Strzelińskim Rynku. Także już dzisiaj serdecznie Państwa zapraszam. czternastego grudnia, godzina dwunasta, początek drugiego Strzelińskiego Jarmarku Bożonarodzeniowego pod hasłem Przedsmak Świąt.
I tradycyjnie pod koniec roku Strzeliński Ośrodek Kultury zaprasza dzieci i młodzież do udziału w naszym tutaj wewnętrznym konkursie recytatorskim. Każdego roku wybieramy sobie twórców i proponujemy dzieciom i młodzieży, aby z tą piękną literaturą, z piękną poezją zmagały się właśnie podczas konkursu recytatorskiego. Kto w tym roku? Dla uczniów szkół podstawowych twórczość Marii Kownackiej i dla uczniów szkół gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych poezja Bolesława Leśmiana. Szczegółowe informacje dotyczące poszczególnych dni przesłuchań konkursowych znajdą Państwo na stronie Strzelińskiego Ośrodka Kultury, ale tutaj tak króciutko tylko te terminy podam. piętnastego grudnia o godzinie dziewiątej trzydzieści zapraszamy klasy czwarte, piąte i szóste na właśnie przesłuchania konkursowe tutaj do nas, do Strzelińskiego Ośrodka Kultury. siedemnastego grudnia będziemy gościć klasy pierwsze, drugie i trzecie ze szkół podstawowych, które, których uczniowie również będą się zmagać z twórczością Marii Kownackiej. No i dziewiętnastego grudnia gimnazjaliści, uczniowie szkół ponadgimnazjalnych, poezja Bolesława Leśmiana. Wszystkie te przesłuchania konkursowe w tych podanych przeze mnie dniach rozpoczną się o godzinie dziewiątej trzydzieści i wszystkie będą się odbywały, tak jak wspomniałem, w siedzibie Strzelińskiego Ośrodka Kultury przy ulicy Brzegowej dziesięć A. Oczywiście powołujemy komisję konkursową, która będzie się najpierw przysłuchiwać poszczególnym recytatorom, a później oczywiście będzie wydawać sprawiedliwy werdykt i oczywiście dla laureatów przygotowaliśmy pamiątkowe dyplomy oraz nagrody książkowe. Także serdecznie zapraszam do udziału w naszym konkursie recytatorskim uczniów. Serdecznie zapraszam mm, oczywiście nauczycieli w takiej formie, żeby po prostu przygotowali uczniów, no i publiczność, jeżeli ktoś z Państwa ma wolne w tym dniu, bo to takie godziny dopołudniowe, to serdecznie zapraszam w charakterze widzów. Nasi recytatorzy zawsze pięknie tutaj recytują teksty, także jest czego naprawdę posłuchać. Serdecznie Państwa zapraszam.